Tak, kochani, jeszcze oprócz komputerów stacjonarnych, dzięki takiej przejściówce na dwa mogę podłączyć laptopa lub tablet lub telefon. Że można po prostu, kochani, takie piękne rzeczy rzeźbić, pięknie dźwięk, że po prostu wow. Można bardzo pięknie rzeźbić, mega pięknie. Że to po prostu takie urządzenie po prostu daje bardzo dużo możliwości twórczych. Tylko trzeba lepiej poznać te urządzenie, więcej się dowiedzieć, popatrzeć się na profesjonalistów, jak używają mikserów, żeby tą wiedzę po prostu rozszerzyć, rozbudować, żeby mieć, e, mieć po prostu możliwości twórcze, żeby budować na fundamentach, takich pewnych fundamentach. To trzeba się dobrze nauczyć, patrzeć się na profesjonalistów, jak oni to robią, jak oni śpiewają, jak oni ćwiczą głos, jak oni pracują z dźwiękiem. Trzeba patrzeć po prostu na przykłady, na bardzo pięknych, dobrych, super artystów, takich jak Wiki i, i wszystkich, takich jak Roxana, jak oni pracują nad głosem, jak oni po prostu mega pięknie starają się i dużo ćwiczą, żeby po prostu było coś mega pięknego. To trzeba dużo nad tym pracować, bardzo dużo pracować. Że to jest po prostu coś bardzo twórczego, pięknego. Praca e, na przykład z dźwiękiem, z głosem, układaniem tekstów i wtedy powstaje coś pięknego. I to byłoby na tyle. Ogromnie się cieszę. No to pa.